Witam wszystkich bardzo serdecznie. W poprzednim filmie pokazałam Wam i opowiedziałam o zapachu Decisions Decisions, który dostałam w prezencie od męża i który bardzo mi się podoba. Natomiast obiecałam, że pokażę Wam jeszcze próbki, które były dołączone do tego zamówienia, ale zdecydowałam, że będzie to kolejny film, dlatego że tamten film był już dosyć długi, więc uznałam, że tak będzie korzystniej. Więc pokażę Wam jeszcze tutaj kilka próbek zapachowych, które zostały mi dołączone właśnie do zakupu tych perfum. Są to również perfumy niszowe, tak samo jak ta marka z tyłu, ale to jest inna, inna marka i myślę, że też warto się z nią zapoznać, dlatego że jest również dostępna w Polsce. Jest w bardzo przystępnych cenach, ma też dosyć duże portfolio zapachowe. Więc to Wam też chciałabym tutaj pokazać. Tutaj sklep Woodberg w taki sposób przygotowuje próbki, co jest bardzo ciekawe i bardzo fajne, że załącza do tych próbek zapachowych również takie papierki do testowania perfum, co uważam za bardzo fajne rozwiązanie. Chociaż ja chyba sobie będę testować te perfumy na skórze. Zaraz sprawdzimy. Sobie to odłożę. I tak, tutaj mamy taką markę Bon Parfumeur. To jest marka, która w Polsce jest dostępna w perfumerii niszowej Galilu. Mają tam sporo również tych zapachów. Ja mam dzisiaj zapach numer czterysta dwa. One są nazywane w taki sposób właśnie numerami. Są numerowane i na każdym flakoniku tych perfum jest spis też takich najbardziej obecnych w kompozycji nut, więc mają różne kolory, więc można sobie gdzieś tam wyobrazić też, jak to pachnie. Ja mam tutaj zapach czterysta dwa, pięćset jeden i zapach dwieście dwa. To są takie raczej pierwsze wrażenia, jeśli chodzi o te próbki. One były dołączone do zamówienia, więc, więc powiem Wam po prostu tylko takie moje pierwsze wrażenia na ten temat, jak mi się to widzi. Ja wcześniej z tą marką nie miałam do czynienia, więc to jest, znałam ją, jednak nie, nie, żadne zapachy nigdzie tam się nie trafiły wcześniej. Zaczniemy od zapachu pięćset jeden i powiem Wam, jak mi się to tutaj widzi. Ja będę raczej testowała na skórę, bo tak mi się wydaje, że to jest bardziej miarodajne. I Nie, o, zawsze tak robię, że jak psikam na skórę um, jakieś perfumy, to nie wącham od razu, tylko pozwalam im chwileczkę, tak powiem, się ułożyć. Jest to zapach e, z rodzaju gourmand, bardzo słodki, pralinkowo-paczulowy, e, ten pięćset jeden, bardzo intensywny. Myślę, że też byłby to zapach bardzo trwały, rozgrzewający, zdecydowanie na, na e, zimę oraz jesień. I powiem szczerze, że jest tutaj taka jedna nuta, troszeczkę bardziej rześka, przełamująca, nie cytrusowa, ale taka jakaś taka owocowa. I dla mnie ten przynajmniej w takim odbiorze pierwsze wrażenie i, i takie skojarzenia, to mam wrażenie, że ten zapach pięćset jeden Bon Parfumeur kojarzy mi się z Angelem wersja woda toaletowa dwa tysiące dziewiętnaście. Czyli praliny plus jabłuszko. Coś, coś w tym rodzaju. To są pierwsze wrażenia. Być może z czasem perfumy będą się rozwijały w jakimś innym kierunku i gdzieś tam często tak jest, że perfumy, które są do siebie podobne na początku, później um, każdy idzie swoją drogą i rozwijają się troszeczkę inaczej. Więc pięćset jeden zdecydowanie pralinkowy gourmand, taki troszeczkę w temacie lukrecji, coś takiego. To dajemy tutaj, zobaczymy, czy się nie będzie przewracało. Kolejny zapach, czterysta dwa, Bon Parfumeur czterysta dwa. Czy będzie widoczne? Może troszeczkę. Ale takie dosyć spore próbki przygotowuje sklep woodberg, więc jeżeli ktoś tutaj ma też możliwość zamawiać, to jest to dobry pomysł. Teraz może psiknę na drugą rękę. Sobie na razie odłożę, żeby mi nie wypadło. Psiknę sobie na drugą rękę, zobaczymy, co to jest. Okej, nie będę od razu wąchała, bo zawsze staram się... Zresztą to jest w ogóle bardzo... Um, jestem teraz na podwórku i to jest bardzo korzystna sceneria do testowania zapachów. Dlatego, że też na bieżąco odświeżamy sobie nos świeżym powietrzem i to, w jaki sposób czujemy zapachy, jest bardzo takie um, najba- najbardziej bliż, najbliższe prawdy, jak, jak to faktycznie ta kompozycja będzie pachniała. <clears throat> Powiem Wam szczerze, że ten zapach jest troszeczkę mniej intensywny niż ten. Troszeczkę nie jest to najlepsze, powinnam była może testować mniej intensywny zapach na początku, bo teraz mój nos jest troszeczkę zdominowany przez ten gourmand, ale no, po prostu wzięłam jakby losowo.
To jest taki zapach owocowy. Chociaż zaraz Wam jeszcze, jeszcze raz muszę... Nie. To jest zapach, który tutaj ma w sobie taką drzewną, ale może przełamaną czymś takim dziwnym. Powiem Wam szczerze, że nie wiem, bardzo słabo czuję te perfumy. Bardzo słabo je czuję. Ma w sobie taką pewną słodycz. To jest, jeszcze przypominam, numer czterysta dwa. Ma w sobie pewną słodycz. Ma w sobie pewne takie piżmowo-sandałowe ciepło, jakąś taką drzewną nutę, ale przełamane jest czymś takim słodkawym. Ciężko mi jest powiedzieć. Czymś, co też mi się troszeczkę kojarzy z lukrecją, ale to jest zupełnie inny świat niż tutaj. Ten zapach jest tak intensywny, że nas niesamowicie dominuje i powiem szczerze, że bardzo słabo teraz czuję ten zapach. Też jest delikatnie słodkawy, ale to jest zupełnie coś innego. Ten jest niezwykle blisko skórny, bardzo delikatny. Trochę drzewny, trochę paczulowy, przełamany czymś delikatniejszym. Bardzo delikatny zapach. Ja bardzo słabo go teraz czuję. Niestety. Tak to bywa, że to jest też moja rada, jak testujecie perfumy i wiecie mniej więcej, bo ja to robię teraz losowo, ale jeżeli planujecie i wiecie, że chcecie w danym dniu testować perfumy bardziej intensywne, gourmandowe, jakieś takie cieplejsze i chcecie też jakieś delikatniejsze perfumy testować, to zacznijcie od tych delikatniejszych, bo jak wasz nos zostanie zdominowany przez te takie ciężkie, ciężkie nuty, cieplejsze zapachy, to może się to tak właśnie skończyć jak teraz, że delikatniejszego zapachu mój nos po prostu <laughs> nie czuje praktycznie prawie w ogóle, więc będę musiała do tego wrócić jeszcze innego dnia i sobie testować ten zapach jeszcze raz, więc dzisiaj tylko pierwsze wrażenie. Teraz psiknę może na tą rękę, gdzie mam te delikatniejsze perfumy, ale troszeczkę wyżej, żeby e, sprawdzić. Jeszcze mam tutaj zapach dwieście dwa. To jest wszystko cały czas ta sama marka Bon Parfumeur i, i tutaj jeszcze raz powącham ten. Tak, bardzo, bardzo słabo czuję, ale dobrze. Zobaczymy, jaki będzie ten zapach dwieście dwa. Może to będzie coś troszeczkę bardziej intensywniejszego i przebije się przez te moje tutaj doświadczenie, które zdominowało cały ym, temat. Tutaj wysoko psikniemy. Damy mu chwileczkę, żeby się ym, uspokoił. I powiem Wam tak. Ten zapach jest zdecydowanie intensywniejszy od zapachu czterysta dwa, bo po prostu go czuję, w przeciwieństwie do tego poprzedniego. I na pewno jest to zapach taki, który jest bardzo, bardzo owocowy, ale tak naprawdę bardzo owocowy.
Wyczuwalne są tutaj takie owoce egzotyczne w połączeniu troszeczkę takie arbuzowo, może nie, bardziej takie melonowo, pa-, pasiflorowo, coś w połączeniu trochę z taką słodyczą takiej cukrowanej truskawki. I ten zapach dwieście dwa kojarzy mi się troszeczkę z, tak jak teraz w tym pierwszym wrażeniu, to kojarzy mi się z drinkami od Escady, czyli czymś takim bardzo letnim, bardzo słodkim, intensywnym też dosyć, bo wbrew pozorom drinki od Escady są zapachami intensywnymi i dosyć takimi skoncentrowanymi, chociaż gdzieś tam jest o nich taka opinia, że to są takie lekkie, letnie, ale nie do końca. Te owoce czasami też potrafią dominować dosyć mocno i ten zapach właśnie taki jest. Czyli zapach dwieście dwa dla fanów owoców, takiej pu-, słodkiej pulpy owocowej, czy przełamanym, czy przełamana jest czymś rześkim? Średnio, nie za bardzo. Raczej są to takie owoce, mieszanka różnych słodkich em, owoców tworzących taką tropikalną pulpę. Zdecydowanie dla fanów zapachów owocowych, takich właśnie jak coś właśnie w stylu drinków Escady, jeśli chodzi o ten świat perfum mainstreamowych, chociaż marka Bon Parfumeur jest marką niszową. Czyli podsumowując, mamy tutaj zapach gourmand, zdecydowanie bardzo ciepły gourmand, taki pralinkowo-lukrecjowy, bardzo w stylu Angela, bardzo w stylu Angela. Dla fanów e, marki Mugler zdecydowanie e, pięćset jeden, e, można się tym zainteresować, to jest coś dla Was. Ten środkowy, który testowałam, niestety zupełnie, zupełnie go nie czuję, więc do tego tematu jeszcze może powrócę. Jest to zapach, od którego powinnam była zacząć, no ale nie wiedziałam, z czym będę miała do czynienia. Bardzo blisko skórny. Teraz coś tutaj pobrzmiewa mi tak trochę laktanowo. Jestem bardzo ciekawa. Nie mogę się doczekać, kiedy sprawdzę to w internecie, jakie są nuty zapachowe, bo niesamowicie mnie to zaintrygowało. Jest to coś bardzo ulotnego. No i ostatni, pulpa owocowa. Słodka, letnia, ale nie, nie, nie jest rześka i nie jest raczej ten zapach nie jest świeży. Tak bym powiedziała, że jest to zapach słodki, owocowy, ale nie jest to zapach świeży i raczej w ciepły dzień zapach dwieście dwa może być zbyt słodki po prostu. Te owoce są tutaj naprawdę bardzo takie kompocikowate. Więc tutaj prezentacja próbeczek marki Bon Parfumeur ze sklepu Woodberg, tak jak obiecałam. I dajcie mi koniecznie znać w komentarzach pod tym filmem, czy chcecie więcej takich próbkowych filmików, dlatego że ja próbek mam bardzo dużo, bardzo dużo naprawdę i jeżeli chcecie też posłuchać czasem o takich zapachach, dzisiaj to były pierwsze wrażenia, może w innym filmie bym zrobiła troszeczkę szersze opisy właśnie na podstawie próbek, to dajcie znać, czy to Was również interesuje, czy chcecie tylko flakony i oglądać po prostu takie już perfumy w postaci docelowej. Koniecznie napiszcie. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na kolejne filmy. Pa, pa!